No dobra. No to tak, potrzebuję chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na razie siedmiu ochotników. Rzucę Bożymi słowami. Pierwszy Koryntian trzy szesnaście. Kto mi znajdzie? Pierwszy Koryntian trzy szesnaście. Sprzedaję. Kto kupi? Olek? Dobra. Pierwszy Koryntian trzy szesnaście. Następna osoba. Księga Wyjścia dwadzieścia pięć, wersety ósmy i dziewiąty. To nie takie łatwe. Maja. Czyli tak, Olek. Pierwszy Koryntian trzy szesnaście, Maja. Wyjścia dwadzieścia pięć. To ty będziesz miała trudniej, bo jest to wersety ósmy i dziewiąty i dwudziesty drugi w tym samym rozdziale. Kto weźmie tak, wejść, wyjścia dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery. Ania. Ania weźmie wyjścia trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. I teraz kolejne Boże Słowo sprzedaję, czyli to jest ta Księga Kapłańska szesnaście dwa. Kto weźmie? Księga Kapłańska. Jareczek weźmie Księgę Kapłańską szesnaście dwa. Jeszcze trzy. Ewangelia według świętego Mateusza, dwudziesty siódmy rozdział, wersety od pięćdziesiątego do pięćdziesiątego trzeciego. szesnaście dwa. Kto weźmie Mateusza dwadzieścia siedem? Mati? No tak myślałem właśnie. Potrzebujesz jeszcze powiedzieć ci? Tak. Jeszcze dwa fragmenty, czyli to będzie tak. Hebrajczyków dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia. Kto weźmie? Kto weźmie? Hebrajczyków dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia. Kto się zgłasza? Dobrze, super. No i klasyk, czyli Przysłów cztery dwadzieścia trzy. To, to ja mogę go wziąć zresztą. Więc od razu poproszę osobę, która ma właśnie pierwszy Koryntian trzy szesnaście, żebyśmy przeczytali głośno. Olek. Przemku, czy my... Ja będę chodził z mikrofonem. Przeczytaj śmiało.
Czy nie wiecie, że jesteście przybytkiem Boga i Duch Boży mieszka w was?
Ten fragment mnie dotyka w taki sposób, że odnosi się do nas jako do przybytku, przybytku Boga, jako do Bożej świątyni. I jak Przez ostatnie właśnie tygodnie przeżywam coś takiego, że Bóg pokazuje mi symbolikę naszego serca właśnie w schemacie świątyni i przybytku ze Starego Testamentu. Dlatego człowiek równa się Boża Świątynia, tak mówi pierwszy list do Koryntian. No i teraz Księga Wyjścia dwadzieścia pięć, a to Maja ma ten szalony fragment. osiem, dziewięć i dwadzieścia dwa.
Wybudują dla mnie świątynię, świątynię, abym mógł zamieszkać pośród nich. Święte mieszkanie ma być zbudowane i wszystkie jego sprzęty wykonane dokładnie, według planów, które ci pokażę. Stamtąd właśnie z nad płyty przebłagalnej, z pomiędzy cherubów wieńczących arkę, objawię ci słowami wszystkie przykazania, które przez ciebie daję Izraelitom.
Czyli Bóg mówi, że, że do, do Mojżesza, Mojżesz był wtedy na, na górze Synaj z Izraelitami i on odbierał od niego dziesięć przykazań, ale także właśnie schemat przybytku. I Bóg mówi do Mojżesza, zbuduj, zbuduj mi przybytek, miejsce, fizyczne miejsce, w którym będę mógł przebywać, aby móc, abym mógł być ze swoim ludem, bo Bóg bardzo chciał, po prostu miał takie pragnienie w sercu, żeby być z nami, być z nami ludźmi. I teraz Wyjścia dwadzieścia sześć. Ania.
Na hakach umocujesz zasłonę, a za nią umieścisz Arkę Świadectwa. Zasłona oddzielać będzie miejsce święte od miejsca najświętszego. W miejscu najświętszym postawisz Arkę Świadectwa i przykryjesz ją płytą przebłagalną.
Um, wy... Mamy tutaj opis tak, miejsca Najświętszego, w którym znajdowała się Arka Przymierza. I Arka Przymierza, ona była zbudowana z, z drewna w, ta, w takim kształcie mm, prostopadłościanu, na którym stały dwa cheruby i po, pomiędzy tymi cherubami była Boża obecność. To jest takie hebrajskie słowo szekina, szekina, które oznacza taką wyjątkową Bożą obecność, taką Bożą chwałę. I w tym właśnie miejscu naprawdę zstępowała Boża obecność i to było na tyle takie poważne, że kiedy Arka Przymierza, słuchajcie, przechodziła, mm, Izraelici, to były różne historie, oni ją gubili, oni ją odzyskiwali i był moment, kiedy odzyskali Arkę Przymierza za czasów Dawida i było uwielbienie, to ktoś dotknął Arki Przymierza i jest napisane, że od razu padł, jakby padł martwy, bo Boża obecność, Bóg bardzo chciał nam przez to pokazać, że mm, Żebyśmy traktowali Jego obecność z, takim, z taką czułością, wrażliwością, ale, ale tak na, na serio, żebyśmy ją wzięli. I teraz tak, jest to miejsce najświętsze, niech będzie sobie tutaj, i oddziela je zasłona, fizyczna zasłona przybytku i ona w Biblii symbolizuje grzech, ponieważ zaraz przeczytamy jeszcze w kapłańsku, to, to teraz kapłańska, Jareczku.
Rzekł Pan do Mojżesza: powiedz swojemu bratu Aaronowi, aby poza wyznaczonym czasem nie wchodził do miejsca najświętszego za zasłonę, przed płytę przebłagalną, która jest nad arką, aby nie umarł, gdy się ukaże w obłoku nad płytą przebłagalną.
No właśnie, no znowu, znowu żeby nie umarł, nie? Ehm, tylko raz do roku najwyższy kapłan mógł wejść do miejsca najświętszego i to jeszcze był poprzedzony tym taki specjalny rytuał i to było w czasie takiego żydowskiego święta Jom Kippur, w którym był składany, um, możesz mi, Mati, przypomnieć, to było wtedy jak baranek, jak kładli głowę na baranka, nie? I go odsyłali, i go odsyłali na pustynię i to symbolizowało takie odkupienie za grzechy całego ludu. Tylko raz do roku najwyższy kapłan mógł wejść do tego przybytku. Tylko raz do roku mógł jeden człowiek spotkać się, z Bo- w Bo- jakby być w Bożej obecności. I um, je, są jeszcze historie w Bożym Słowie, że kapłanom przywiązywano, słuchajcie, sznur do nogi, bo intensywność Bożej obecności, Bożej chwały w tamtym miejscu była tak silna, że on czasami padał na ziemię i, i nie mógł wyjść i go wyciągali tym sznurem właśnie. I no ale był ten problem w tamtym, w tamtych czasach. W tamtych czasach był ten problem, że trzeba było składać ofiary, bo Boża obecność była w fizycznym miejscu albo w przybytku Mojżesza, a później kiedy Salomon zbudował świątynię, ona była w Jerozolimie. Boża obecność była w tamtym fizycznym miejscu. Ale i teraz tak, Mati, ty masz Ma- Matiego.
Jezus zaś znowu donośnie zawołał i oddał ducha. Wtedy zasłona przybytku rozdarła się na dwoje od góry do dołu. Ziemią zatrzęsło, skały popękały. Otwarły się grobowce i wiele ciał świętych, którzy już zasnęli, zostało wzbudzonych. Po zmartwychwstaniu Jezusa wyszli oni z grobów, weszli do świętego miasta i ukazali się wielu ludziom.
Tam jest, jak Jezus yy, oddał ducha, zasłona przybytku się rozdarła, zatrzęsła się ziemia, popękały skały i ciała świętych zostały wzbudzone. To w ogóle jest, dla mnie to jest mega takie niewyobrażalne, jak ogromny cud się wydarzył, ale na tym, na czym się chcemy skupić? Na tym, że zasłona przybytku została rozdarta. Boża obecność po prostu wylała się, wylała się na ludzi. I kto ma Hebrajczyków? Proszę bardzo.
Mamy więc pewność, bracia, że wejdziemy do miejsca świętego dzięki krwi Jezusa. On otworzył dla nas nową, życiodajną drogę przez zasłonę, którą jest Jego ciało.
Przez zasłonę, którą jest Jego ciało, Jezus stał się tą zasłoną, przez którą my mamy śmiały dostęp do miejsca najświętszego, to jest do tego miejsca Bożej obecności. I to jest ogromny zaszczyt, ponieważ kiedyś tylko raz do roku jeden człowiek mógł wejść do Bożej obecności. Teraz ona jest wylana na całą ziemię, bo ona wylała się w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty zstąpił na apostołów i teraz Duch Święty jest fizycznie z nami tutaj na ziemi. Nie ma Jezusa, jest w niebie i Bóg Ojciec też jest w niebie i my kiedyś się z nimi spotkamy. Tak via face to face, ale teraz jest z nami Duch Święty. I teraz to serce człowieka jest tym miejscem najświętszym. No i tutaj pytanie jest takie, do, może do ogółu, albo żebyśmy sami sobie tak zbadali swoje serca, czy traktujesz, czy traktujemy swoje serce jak, jak miejsce najświętsze? Czy, czy nie macie może, ta, ja czasem tak mam, że właśnie wracam czy po studiach, czy, czy po pracy do domu i, i zamiast napełnić się jeszcze raz Bożym Słowem albo usiąść w, w Bożej obecności, to odpalam rolki i, i jakieś takie przeglądam swoje treści. Nie, nie traktuję czasem, a przynajmniej widzę po sobie, że za mało traktuję siebie samego jako miejsce najświętsze, jako miejsce, w którym przebywa realna, fizyczna Boża obecność. I Przysłów cztery dwadzieścia trzy, tam jest napisane: najczulniej ze wszystkiego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. W innym jeszcze miejscu Jezus mówi, że z obfitości serca mówią usta. To, co masz, to, co mamy w sercu, to, to wypływa, to wypływa z nas dalej, dlatego Bóg kładzie taki ogromny nacisk, aby patrzeć na, na, na nasze serce.
Hmm. Na ile chcesz posiąść Boga w swoim życiu, na tyle Bóg musi posiąść ciebie. Jest, była taka, ona już świętej pamięci, Caitlin Kurman, kaznodziejka z, ze Stanów Zjednoczonych, oddała tak w pełni swoje życie Bogu. Ona nawet chyba powiedziała takie słowa o modlitwie, że ona nie chce, aby jej czas w ciągu dnia modlitwy był wyznaczony na jedną godzinę. Ona chce się modlić cały dzień, bo boi się, że wtedy mogłaby zasmucić czymś Ducha Świętego. Ona ma taką historię. Prowadziła kiedyś spotkanie uzdrowieńcze w, w Pittsburghu i zaraz po spotkaniu, spotkanie się skończyło, ona załatwiała parę spraw jeszcze na miejscu i pojawili się tam pracownicy, żeby sprzątać. I kiedy ona wychodziła z, z, z tego pomieszczenia, ci pracownicy zaczęli nagle płakać, zaczęli nagle klękać na kolana, zaczęli głośno wyznawać swoje grzechy Jezusowi, zaczęli oddawać swoje życie Jezusowi, a ona nic nie zrobiła, ona tylko przeszła. To dlatego, że poddała swoje życie Bogu i Bóg mógł wykorzystać ją w taki sposób, bo dała mu dostęp do swojego serca w taki sposób. I, i czytamy też w, w Bożym Słowie, mamy przecież Piotra, święty Piotr, to jest Dzieje Apostolskie, a nawet to przeczytam, słuchajcie. To jest Dzieje Apostolskie, piąty rozdział, dwanaście dziesięć. To jest ta historia, kiedy już Piotr, na Piotra stąpił Duch Święty i on miał wystarczająco odwagi, aby głosić i nauczać. Przez ręce apostołów działo się wśród ludu wiele znaków i cudów. Wszyscy zaś jednomyślnie gromadzili się w portyku Salomona. Jeśli chodzi o postronnych, to nikt nie ośmielał się do nich dołączać, chociaż lud miał ich w wielkim poważaniu. Przybywało też coraz więcej tych, którzy zawierzali Panu, mnóstwo zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Było tak, że nawet na ulicę wynosili chorych, kładli ich na noszach i posłaniach, aby przynajmniej cień przechodzącego Piotra padł na niektórych z nich. Schodziły się również tłumy z miast wokół Jerozolimy. Ludzie przynosili ze sobą chorych i nękanych przez duchy nieczyste i wszyscy oni doznawali uzdrowienia.
Cień, cień świętego Piotra uzdrawiał, jak najechał na danego człowieka, on uzdrawiał i były złe duchy wyrzucane. Później święty Paweł, kiedy prowadził takie spotkania ewangelizacyjne, gdzie ewangelizował ludzi, chusty kładli na, na jego ciało i później brali te chusty i kładli na innych ludziach i oni także doznawali uzdrowienia i oni także byli uwalniani spod wpływów złych duchów. Słuchajcie, co ciekawe, jak nawróciłem się pierwszy rok tutaj we wspólnocie, zrobiliśmy inscenizację tego słowa, które teraz przeczytałem, w kościele. Prowadziłem taki, taki teatrzyk, modliliśmy się o to, co Bóg chce zrobić na mszach świętych na jedenastą. Było czytanie właśnie o tym, jak święty Piotr przechodzi i stwierdziliśmy, że zrobimy coś takiego. Mój brat się przebrał za świętego Piotra i on sobie szedł środkiem kościoła. Dziewczyny z teatru ubrały się w komrze i one symbolizowały Ducha Świętego i szły obok, obok Piotra. I poprosiłem ludzi, że jak ktoś, powiedziałem ludziom przez mikrofon, że jeżeli ktoś czuje, że potrzebuje uzdrowienia, że potrzebuje albo uzdrowienia fizycznego, albo gdzieś takiego emocjonalnego w sercu, to żeby wyszedł w geście takiej, w geście wiary i wtedy dziewczyny, które symbolizują Ducha Świętego, położą na, na nich ręce. No i przeszły te osoby, ja widziałem, że parę osób płakało, że coś doświadczało. Mój tata powiedział, że to rzeczywiście działa, bo mu coś w kręgosłupie tam się wyprostowało. Um. <laughs> A pój- miesiąc później, słuchajcie, poszedłem y, na pocztę po coś e, i pani na poczcie mnie poznała i mówi: o, to ty byłeś na tej mszy, słuchaj, bo ja też byłam na tej mszy i naprawdę musi coś być w tym, co ty, co ty tam mówiłeś, bo ryczałam jak szalona, nie? I kiedy robimy kroki wiary, poddajemy swoje serce Duchowi Świętemu, to jest przestrzeń na tego typu historie i na tego typu działania. Jest też, jest też taka historia, Bóg mnie kiedyś napomniał przez tą historię. To jest historia z Ezechiela, jedenasty rozdział. Nie będę czytał tej, tej historii, ja po prostu o niej opowiem. Bóg ufał Ezechielowi. Ezechiel był bardzo taki, bardzo oddany, on był prorokiem, bardzo oddanym prorokiem Bogu. Bóg mu bardzo ufał. Dlaczego tak stwierdzam? Dlatego, że Bóg zaczął pokazywać Ezechielowi, grzechy starszych Izraela. I tam czytamy taką historię. Syn, i Bóg, Bóg mówi, synu człowieczy, do Ezechiela, synu człowieczy, czy widzisz, co oni robią? Czy widzisz, jak oni oddają pokłon tym bożkom? I Bóg, później Bóg mówi tak, ale to jeszcze nic, synu człowieczy, pokażę ci jeszcze więcej, co oni robią. I później zabiera go w inne miejsce i pokazuje mu jeszcze coś innego. A później Bóg mówi, ale to jeszcze nic, synu człowieczy, pokażę ci jeszcze bardziej i pokazuje mu jeszcze bardziej coś innego. I na, Duch Święty napomniał mnie przez tą historię, dlatego że dotarło do mnie czy takie pytanie, czy Bóg może mi, mi na tyle zaufać, aby, czy Bóg może mi na tyle zaufać, aby podzielić się ze mną, no właśnie, swoją tajemnicą, swoim sercem, swoim sekretem, może jakimś intymnym słowem proroczym dla drugiej, dla drugiej osoby. Czy ufa mi na tyle, czy jestem, czy jestem na tyle odpowiedzialny i godny tego zaufania, aby, aby, aby Duch Święty mógł, mógł mówić do mnie w ten sposób. Wtedy moja odpowiedź brzmiała nie, więc zacząłem pokutować się, zmieniać i prosić o przemianę, modlić się o przemianę. Wtedy też y, słyszałem takie słowo, które było mówione na podstawie tego fragmentu, czy Bóg może odpoczywać przy tobie. Psalmy mówią, na przykład Psalm sześćdziesiąty drugi, werset drugi, albo Psalm dwudziesty trzeci. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. On pasie mnie na zielonych pastwiskach, prowadzi nad spokojne wody. Te psalmy mówią, że Bóg jest naszym odpocznieniem. Ale my jako chrześcijanie, wierzę, że to jest takie Boże pragnienie, że, że, żeby Bóg mógł odpoczywać też przy nas. Że jak spędza z nami czas, że jak my Go uwielbiamy, kiedy sami się modlimy, kiedy poddajemy Mu swoje serca, swoje dziedziny życia, aby Bóg mógł odpoczywać w naszej obecności. Nie tylko, że my odpoczywamy w Bogu, ale jesteśmy na tyle ulegli Jego woli, Jego planom, Jego marzeniom, że Bóg odpoczywa przy nas i może dzielić się swoimi marzeniami. A żeby tak było, potrzebujemy właśnie być szczerzy przed Bogiem, prosić Go o przemianę i mm, modlić się o głód. To jest piękne, słuchajcie, dzisiaj Karol się modlił o to, zwróciłem na to uwagę, yy, o głód szukania, o głód szukania Boga. Zauważam różnicę, jak Jak proszę Boga o to, aby On pomógł mi Go pragnąć bardziej. I modlitwa o głód. To, to będzie nasze wyzwanie. Wrzucę, słuchajcie, wyzwanie domowe. Nawet wrzucę je, słuchajcie, teraz, bo mam sobie jest ten, napisałem wcześniej, żeby później tego nie, nie zapomnieć. Wyzwanie właśnie polega na tym, aby, aby modlić się o, o głód i bo wtedy ten głód... Maja Sowińska, słuchajcie, w jednym ze swoich... Maja Sowińska, ona prowadzi uwielbienia i ona w jednym ze swoich utworów przytacza ta, taką zwrotkę. Czekajcie, czy ja pamiętam. Ja nie, nie zapomniałem jednak, bo tego nie zapisałem, to, to chciałem powiedzieć z pamięci. Yy. Ona śpiewa coś takiego: bo głód jest eskortą, gdy idę głębiej w rzeczy Twe. Ten głód wchodzenia w, w taki głąb intymności Bożego Serca. To też jest w Ezechielu i o tym też było wspominane, te różne poziomy Bożej obecności. Po kostki, po kolana, po biodra, po pas, po szyję i tak dalej. I ten fragment jest interpretowany jako, że są różne te poziomy Bożej obecności. I kiedy się idzie w głąb Jego serca, to ten głód jest bardzo, bardzo potrzebny.